Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Moje pytanie do pana ministra. Panie ministrze, czy w projekcie ustawy o wyrobie i rozlewie wyrobów winiarskich, obrocie tymi wyrobami i organizacji rynku wina nie należałoby zastosować trybu prostszego dla rolników wyrabiających niewielkie ilości markowych win owocowych i miodów pitnych, surowców uzyskanych we własnym gospodarstwie, gdyż w dalszym ciągu wymagany jest wpis do rejestru przedsiębiorców? Obawiam się, panie ministrze, że tutaj mamy podobną sytuację jak z ustawą o biopaliwach, czyli skutki mogą być takie same, że dla rolników będzie to bardzo trudne do wykonania. I chciałbym zapytać, czy trwają prace w pana resorcie, aby to zmienić, bo proszę sobie wyobrazić, że jeśli my dzisiaj wpiszemy rolnika do rejestru przedsiębiorców, automatycznie on straci jak gdyby status rolnika, a wiemy, że wiele środków pomocowych na modernizację gospodarstw rolnych i tak dalej, no musi być rolnikiem i w niektórych wypadkach musi płacić podatek KRUS-owski. W związku z tym składkę KRUS-owską. W związku z tym myślę, że tutaj chyba jest to nie do końca dopracowane. Dlatego bardzo proszę, panie ministrze, czy w pańskim resorcie trwają prace, aby to jeszcze zmienić? Dziękuję bardzo.